Dawne wyrocznie Lecha niebo nam ogłasza. Polacy, to nasz orzeł, ta ziemia jest nasza. 1831. Proszę Państwa, dwuwiersz autorstwa Ludwika Osińskiego, który został umieszczony podczas Powstania Listopadowego 1830 roku nad bramą warszawskiego ratusza. Tutaj powielony na okolicznościowym pudełku pamiątkowym, przygotowanym, dedykowanym na pieniądze powstańcze. Pudełka te były pamiątkowe w różnym typie przygotowywane na wszystkie monety, czyli na 5-złotówkę, 3-groszówkę, 2-złotówkę, dukata i 10-groszówkę, a rozmiar pudełka był taki, żeby w pokrywce mieścił się zielony banknocik powstańczy, złotóweczka. Przedmiotem tej aukcji pudełko puste, ale ładne i w dobrym stanie. Temu ma służyć ten film, żeby pokazać w przybliżeniu, jak ono wygląda. Czyli tu mamy aksamitną wyściółkę na monety, bez wstążek, ale nie wiem, czy w tym typie były wstążki do wyjmowania monet, czy akurat było nominalnie bez, bo nie widzimy żadnych śladów ani szczątkowo żadnej z nich zachowanych. Dookoła wykończone metalowym okuciem. Taki jedwabisty materiał w dobrej kondycji na pokrywie. Tu również nie widzę wstążki. Nominalnie te pudełka z reguły jednak powinny mieć wstążki, dwie takie paski trzymające banknot, ale pudełek wiele jest różnych rodzajów. Zewnętrznie w dobrym stanie kompletne. Haczyk wykończony skórką. Skóra również pełni rolę zawiasu. Widzimy, że spękana, ale nie przerwana, czyli zawias pracuje. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony, jak ten zawias pracuje. Bez uszkodzeń. Tak wygląda całość. Kolorowy papier pod spodem. Taki naturalny, dość dobry, szufladowy stan zachowania. Atrakcyjne pudełko w dość zdobnej formie, bo gro pudełek jest dość proste w formie, czyli bez takich złoceń licznych ozdobników, raczej z reguły czerwone, z napisem tylko odnoszącym się do powstania, ale nie aż tak zdobione. Tutaj ładne również złocenia wieka po bokach. Pamiątka zrywu powstańczego 1830-31.